Czołem wszystkim, witam w mojej stajni. Dzisiaj taki nietypowy film. Dzisiaj muszę naprawić kawałek dachu, świniakom dorobić w stodole. Zaczynam też takie filmiki nagrywać, jak tutaj na miejscu coś robię, bo to zawsze chciałem nagrać i mówię, muszę, aż w końcu Piotrek mi pożyczył kamerkę i się udało. I za niedługo też chcemy ruszyć tam z paroma innymi rzeczami. Mam nadzieję, że się wszystko uda i będzie w porządku. Wiatrów na razie nie ma, więc ta blacha na razie może leżeć. Spróbuję tam jakimiś gwoździami na chwilę to zabezpieczyć. Ważne, żeby tam już nie padało i coś pokombinujemy. Trochę wam też opowiem, a pozmieniało się dużo, więc no. No, więc idziemy do stodoły i widzimy się w stodole, więc... Dobra, zaliczyłem małego faila. Jesteśmy w garażu, w którym też się dużo pozmieniało, tak na szybko wam pokażę. Tu oczywiście ta ściana będzie przykryta, ale na razie trzeba mieć czas i pieniądze. Stół też już zrobiłem, muszę go jeszcze fajnie poszykować. Stoi honkerek. Spawareczka, takie tam wiecie, warsztatowe rzeczy. Musimy wejść tędy. I ukazuje nam się budka wartownicza. Taka tablica informacyjna, pamiątkowa. No i oczywiście byłem zamknięty od zewnątrz. No. Teraz można wychodzić. Dobra, idziemy pod stodołę. Pierwsza rzecz, która się tu zmieniła, to wszystko. Dosłownie wszystko się zmieniło. Kiedyś, nie wiem czy pamiętacie jeszcze, jak kiedyś nagrywałem filmy, ale je wszystkie pousuwałem. W sumie głupio zrobiłem, ale to byłem wtedy głupi usuwając je. Tu kiedyś stał taki wielki słup, też go już nie ma w ogóle. Podwórko było inne i wszystko było inne. No. Teraz jesteśmy tutaj z tyłu na podwórku, tu ogniska się dzieją, tam zwierzaki latają i jest stodoła. Tu są zabytkowe beczki, takie duperele. Ja muszę po prostu tą jedną blachę stąd przerzucić tu na dach, tam brakuje. No, więc lecimy z tematem. Tu stoi honker drugi. No, to trzeba zamknąć, bo świniaki uciekną.
I... O! Tu stoi honkerek. O, przyszła Pela, cześć. No. I zaraz wam pokażę, o co chodzi. Drabinę już mam. Jeszcze się zastanawiam, jak wam to nagrać, żeby na tą kamerę nie padało, bo ja nie pamiętam, czy ona jest wodoodporna, czy nie. O, ale od środka wam to pokażę. Tam widzicie ten fragment? To dzisiaj trzeba tam dorobić. Znaczy dorobić, wziąć, przełożyć stamtąd, dać tu. Dobra, widzimy się, jak to robię. Dobra, blachy mam już ściągnięte. Teraz będę musiał wejść tutaj na dach, poodśnieżać to wszystko. Chciałem wziąć wszystkie blachy pościągać, ale to tylko jest tymczasowo, bo będą inne blachy. Teraz zauważyłem, że to są inne i tamte są inne i jednak to wszystko będzie inne. No. Więc biorę te dwie blachy. Pierwsze idę tam odśnieżyć. Ale tego wam nie będę nagrywał, bo widzę, że szybko bateria pada. Już widzę pierwszy minus. GoPro to jest GoPro 5. Dobrze gadam? Nie wiem, czy tu gdzieś pisze, ale tak, GoPro 5 to jest. Więc o, tu też widać baterię, fajna sprawa. I na telefonie to wszystko można widzieć, to opowiem wam w jakiś inny dzień o tej kamerce. Dobra, zaczynamy. Dobra, mam już odśnieżony ten dach, blachy wrzuciłem, ale jednak da się to zrobić fajnie bez wkrętów, bo to są tymczasowe, więc zrobię to po prostu na gwoździach, więc spoko. O, idę po młotek teraz i po papioki. I odpadnie but, kurde. Jestem już na dachu, tu są te dwie blachy, jedna jest grubsza, jedna chudsza, ale trudno. Chodzi o ten fragment od tego do tego po prostu, żeby na chwilę było. No, więc tak na chwilę to jest, tymczasowo, bo tu będą te blachy, nie? Nie chcę wam tutaj chodzić po tym dachu, bo nie, bo to jest taka blacha, wiecie, jak to jest z tymi blachami. Pela czeka na dole. Zastanawiam się jeszcze, jak wam kamerkę dać. Boję się, że na nią padać będzie, no nie wiem, zastanawiam się.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time.
Dobra, słuchajcie, zrobiłem to.
Jest ślisko, dołożone są te dwie blachy. To oczywiście będzie do końca, tylko to już w lato, bo jest masakra. Nie, może się uda w zimę, ale jest dużo więcej innej roboty. Muszę tu całą ścianę zrobić w tej stodole jeszcze. A tak się zmieniło podwórko. Ci, którzy wiedzą, to wiedzą, pamiętają. To oczywiście tego też nie będzie, bo tu są kostki brukowe, duperele, to wszystko tutaj składuję pod płotem. Tam stoi kuchnia polowa, też muszę jej zrobić zadaszenie. No nie ma kiedy, powiem wam, nie ma kiedy, jak człowiek w robocie długo też czasami siedzi. Tu to, tu tamto, tu w domu remonty, to jest z tego masakra po prostu. Dobra, schodzimy na dół. Jestem, słuchajcie, jestem. Pogadamy sobie tak troszeczkę, co tu się pozmieniało, albo co mam w planach jeszcze, bo w planach mam teraz dużo. Niby mi się to udaje montować na tym komputerze, niby mi się nie udaje, ale na pewno to się zmieni. Mam też dużo planów, ja nie obiecuję, nie gadam, bo tak jak miało być z ocalonym, tak 2 lata już się przedłuża, ale na pewno coś w tym kierunku ruszę, nie? Także spoko. <laughs> To się nie bójcie teraz naprawdę. No, ale co do takich zmian teraz na zimę, no to muszę na bazie porobić dużo rzeczy. Miały być remonty honkerów, ale to też mi się przedłuży o całą zimę i wezmę się dopiero za honkera tego drugiego, tego pustynnego, wezmę się dopiero w lato, bo trzeba ściągać dach, czyli hardstopa. Postanowiłem, że całą tą tapicerkę z niego zedrzę, całkowicie zedrzę tą gąbkę, to wszystko, ten klej, bo to jest niepotrzebne według mnie, dla mnie to jest niepotrzebne, mi to jest na przykład niepotrzebne, 3 razy niepotrzebne, dlatego czekajcie, nagrywa się, nagrywa. Nie chcę po prostu tego, bo z tego leci syf, a zajęłoby mi to robienie chyba, poklejanie, odklejanie, za dużo roboty, za dużo pieprzenia. To wiecie, zedrzę to całe, odtłuszczę, wymaluję całego hardtopa po prostu na czarno w środku i wszystko. Muszę na pewno sprawdzić te wszystkie uszczelki pościągać, bo tego jeszcze nie robiłem. Sprawdzić, wyspawać ewentualnie, jak będzie zardzewiałe czy zgnite, to wymienić. Progi są zrobione, progi są zrobione. Na pewno muszę z tyłu zrobić pod kesonami te dwa ostatnie schowki, bo są zgnite. Po prostu ziemia jest zgnita, tam wokół wszystko jest spoko, tylko zgnita jest ta ziemia. Muszę ją wymienić. Następna rzecz to jest, no honkera muszę tam wiadomo trochę pokitować, bo coś tam jakieś te się robią, jakieś to, jakieś tamto i na nowo go pomalować. Z takich najważniejszych rzeczy w środku na pewno już wymienić na lato ramkę przedniej szyby, to jest też podstawa, bo ta już też jest przegniła, on 5 lat i tak jest w bardzo fajnym stanie, bo jak kupiłem z tatą, to on po prostu stał 5 lat na dworze, nie? Jakoś tak, 5 lat, coś takiego. No i tak jest w dobrym stanie, bo uwierzcie mi, Widziałem gorsze honkery, które jest, no wiecie jak to jest z polską blachą, nie? Jak to jest z honkerami, jak sobie lubię minić. Ja tam to auto bardzo kocham, bardzo szanuję. Jest w tym aucie potencjał. Niektórzy to auto tak obrażają i w ogóle, ale dla mnie to jest złote auto. Wiadomo, każde auto ma swoje wady i zalety. A najwięcej wypowiadają się na temat tego auta ci, którzy nim najwięcej jeździli. Ci najbardziej, którzy w ogóle masakra, nie? Więc no, nagrywa się, nagrywa. Tu taki bajer, bo sobie podłączyłem, idzie aplikację i w ogóle wow. No, co ja mam dużo powiedzieć więcej? Co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? Na pewno jakiś film się pojawi. Mam racje żywnościowe, więc na pewno chciałbym coś nagrać o racji żywnościowych. Może to kogoś zainteresuje, może nie. W sobotę prawdopodobnie będziemy robić sobie stodołę, więc też coś nagram, jak się uda. Chyba że coś innego wyskoczy, no to wiadomo. No teraz parę takich rzeczy będzie, co będzie szło nagrać. Tu trochę ze strzelania, tu trochę to. Więc no, ale dzisiaj taki bardzo krótki filmik. Także taki mały, wiecie o co chodzi. Luźne filmy, czy to racje żywnościowe, że takie rzeczy będę wrzucał do playlisty z luźne filmiki, nie? To tam na kanale znajdziecie. I takie duperele, to raczej na tą playlistę, nie? Więc dobra, co? Ja dziękuję za oglądanie. Wszystkie informacje, jak chcecie się ze mną skontaktować, chcecie to, chcecie tamto, chcecie coś się dowiedzieć, no to piszcie mi na fanpage'u, który jest tutaj na dole w opisie. Jest to dokładnie Honker Chrisa. Nie wiem, co mi się przed chwilą pojawiło, nie wiem, o co chodzi. Może, że się nagrywa, że jakieś coś, wiecie o co chodzi, jakiś blask. No już 4 minuty, 4 minuty gadam. Co to jest za blask? No ale wracając, no to po prostu wszystko tam, nie? No, czy to związane z honkerami, ze wszystko znajdziecie tam. Więc dziękuję za... <coughs> Ale mnie coś złapało. No, także dziękuję bardzo. Trzymajcie się i mam nadzieję, że wam się podobają te moje głupoty. Głupoty, no, moje filmiki, no. Dzieje się teraz dużo roboty, powiem wam, masakra, nie? Trzeba ratować wszystko. Jak nie chałupę, to stodołę, jak nie plac, to auta i tak w kółko, i tak w kółko. Przy chałupie zawsze jest robota i w ogóle. Dziękuję Kubie Jakubowi, pseudonim Wojtek za pomoc. Dzięki Wojtek, dzięki Kuba, drugi Kuba i dzięki wszystkim za pomoc. Ci, którzy tu chodzili, Danielowi wszystkim dziękuję z całego serca, którzy tutaj się przykładają do tego całego, do tej naszej całej bazy, bo wiecie o co chodzi. No, nie przedłużam, dobra, sorry, sorry. Trzymajcie się i czołem do następnego i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam. Patrzcie ten bajer, nie? Uhuhu. Patrz, teraz kliknę, nie? Wyłącz i...